Panie profesorze, jakie są wyzwania związane z monitorowaniem leczenia cukrzycy typu drugiego dla lekarzy POZ?
No, monitorowanie dla lekarzy POZ, wyzwania w tym zakresie pojawiły się 2 lata temu, wtedy, kiedy pojawiła się refundacja ciągłego systemu ciągłego monitorowania glikemii. No, dla POZ-u monitorowanie glikemii nie jest niczym nowym, jeżeli chodzi o glukometry. To jest codzienna sprawa u pacjentów z cukrzycą i recepty na paski przepisują lekarze POZ, diabetolodzy, wielu innych lekarzy. Ale to, że jest możliwość, aby lekarz POZ inicjował, a także kontynuował zlecenia na sensory do ciągłego monitorowania glikemii, no jest czymś nowym, czymś, co generalnie na początku, powiedziałbym, nie budziło entuzjazmu lekarzy spoza obszaru diabetologii. No bo to się wydaje trudne, to jest dość kosztowne, duża odpowiedzialność, jak człowiek coś źle przepisze. Ale my z premedytacją, pracując z ministerstwem nad tym, jaki lekarz ma prawo przepisywać, bo to o to głównie chodzi, że pacjent ściąga sobie aplikację do telefonu, natomiast wymienia co 2 tygodnie sensor do ciągłego pomiaru glikemii. To my z premedytacją, tworząc listę specjalistów, którzy mogą przepisywać te sensory, wpisaliśmy tam jako jedną z wiodących specjalizacji lekarzy POZ, internistów pracujących na poziomie podstawowej opieki zdrowotnej, razem z kardiologami, endokrynologami, geriatrami, pediatrami, no tam z 10 specjalizacji jest wymienionych. Koncepcja była taka, że pacjent, ok, może ma inicjowane stosowanie CGM przez diabetologa, jest przeszkolony, ale po pół roku kończy mu się zlecenie na sensory i najlepiej, żeby je przedłużył lekarz, do którego jest najlepszy dostęp, czyli lekarz POZ. Wiem, że lekarzy POZ to czasem denerwuje, jak się tak mówi, bo wszyscy do nich wysyłają, bo najlepszy jest do nich dostęp i mają kupę roboty przez to, no ale trochę to tak jest. Myślę, że z tą kupą roboty idzie też jakaś satysfakcja taka lekarska, już tam o finansowej nie ma co mówić, bo ona jest lepsza czy gorsza, ale lekarska. No i teraz tym wyzwaniem, tak jak my to widzimy, to po 2 latach chyba już nie musimy bardzo przekonywać lekarzy POZ, że to jest coś wartościowego, bo ciągłe monitorowanie glikemii jest rzeczą absolutnie fantastyczną. My jesteśmy tym zachwyceni, tak jak pacjenci. I ci pacjenci, którzy mają refundację do sensorów, czyli ci, którzy mają cukrzycę typu pierwszego, cukrzycę w przebiegu innych chorób lub są leczeni 3 dawkami insuliny co najmniej dziennie, albo są w ciąży, to każda ciężarna z cukrzycą ma refundację, mówią nam, nie wyobrażam sobie życia bez tego systemu. Ale także pacjenci z nowo rozpoznaną cukrzycą odnoszą bardzo duże korzyści, bo to jest potężne narzędzie edukacyjne. Nagle widzą, co zjedli, jak to się zmienił ich cukier, jak się ruszają, nie ruszają, jaka jest reakcja po lekach i tak dalej. No i teraz wyzwaniem jest to, że prościej jest przepisać, zainicjować to leczenie, niż kontynuować, bo kryteria kontynuacji są trochę bardziej skomplikowane, no bo inicjacja, tak jak powiedziałem, taka, taka cukrzyca, 3 dawki insuliny, cześć lub ciąża. A tutaj trzeba tak, pacjent musi mieć hemoglobinę glikowaną 7,5% lub wyżej, albo czas w zakresie 70% lub więcej.
To jest jedno z kryteriów. Musi używać sensora przez ponad 75% czasu i nie kupować refundowanych pasków w ilości większej niż jedno opakowanie, 50 sztuk na 2 miesiące. Z paskami jest teraz prosto, bo system blokuje wystawianie zleceń na sensory, jeżeli ktoś kupił te paski. To zostało spięte. No najgorzej jest z tą wyrównaniem cukrzycy, bo jest wielu pacjentów, którzy używa sensorów i nigdy nie będzie miało hemoglobiny glikowanej poniżej 7,5. Mieli 12, mają 9, już jest lepiej. Mieli 9, mają 8, już jest lepiej. Ale nie zejdą poniżej 7,5 albo tego czasu w zakresie pożądanym w ciągu doby nie będą mieli powyżej 70%. Ale tam jest, i to jest rozwiązanie tego problemu, jest też taka wzmianka, że kryterium przedłużenia, jeśli chodzi o wyrównanie cukrzycy, to są te dwie kwestie, time in range, 70% więcej i HbA1c powyżej 7,5%, albo spełnienie innych indywidualnych celów wyznaczonych przez lekarza. I tę furtkę ministerstwo wpisało świadomie we współpracy z nami, właśnie dla pacjentów, którzy nigdy nie będą tak wyrównani, ale nie mają hipoglikemii, przestają mieć, no bo system ich ostrzega, zdążą zareagować. Czują się bezpiecznie, mają większą jakość życia, mogą lepiej wykonywać pracę zawodową, kierowcy na przykład. Mogą lepiej zajmować się w sensie więcej, znaczy są spokojniejsi, będąc w lepszym stanie, widząc, jak ich cukier się zmienia i zapobiegając niedocukrzeniom czy skokom cukru, mogą lepiej się opiekować niepełnosprawnymi członkami rodziny. To jest na przykład, ja parę razy użyłem takiego wytłumaczenia. Także podejdźmy do tego z pełnym zrozumieniem i mi naprawdę zdarzyło się nie przedłużyć zlecenia na sensory chyba dwóm pacjentom, ale to byli pacjenci, którzy ich najwyraźniej nie używali. Mieli nie tam 75% czasu, ale 20% czasu, czyli dostali zlecenie, kupili te sensory, ale je sprzedali gdzieś, no nie wiem, dali komuś, ale nie było to dla nich z pożytkiem. No to nie ma sensu im wystawiać zlecenia. Natomiast tak, to naprawdę nie jest to trudne i jak się zacznie raz, drugi, trzeci, no to to zlecenie sensorów jest takie jak zlecanie, nie wiem, pieluchomajtek, worków do stomii, no wyrobów medycznych, to co lekarze POZ przecież robią. Także przez 2 lata już widzimy sporą poprawę, rosnące zainteresowanie ze strony lekarzy POZ, także wygenerowane przez pacjentów, bo pacjenci przychodzą, sami proszą, sami pokazują te pizdryki, te kapsle na ramieniu, reklamy są w telewizji. Także temat jakby już, myślę, jest dość dobrze znany, a teraz chodzi o to, żeby umożliwić pacjentom korzystanie na maksa, dlatego że my, gdyby nie kwestia ceny, no to byśmy to wszystkim pacjentom proponowali. Na pewno nie wszyscy będą tego używać, ale tak jak widzimy w krajach, gdzie jest to w pełni refundowane, to do 70% pacjentów z cukrzycą z tego korzysta i po prostu zastępuje to glukometry. Jest jeszcze jedna wielka korzyść, pacjenci przestają kłuć się w palce. My jako lekarze nie przywiązywaliśmy początkowo do tego wielkiej wagi, no co tam się w palec ukłuje, co to takiego, ale pacjent mówi, Jezu, nie muszę się wreszcie kłuć 4, to i tak było dobrze jak 4 razy, czasami więcej. Chcielibyśmy, żeby było więcej. I mnie nie bolą palce, a ukłucie w opuszkę jest bardziej bolesne niż podanie sobie insuliny W tkankę podskórną brzucha. Także no idziemy w dobrym kierunku, abyśmy szli jak najszybciej.